No przede wszystkim trzeba powiedzieć, że dzisiaj obie drużyny dostarczyły sporo emocji kibicom. To był naprawdę mecz, który myślę, że jakiś czas będzie się pamiętało. Jeżeli chodzi o obraz tej gry, no bardzo byłem zadowolony z pierwszych minut. No trudno nie być zadowolonym, kiedy Jagiellonii się strzela tak szybko dwie bramki i gra się dobrze, a tak to wszystko miało wyglądać, tak zakładaliśmy. I naprawdę wydawało się, że ten mecz od początku do końca już będziemy kontrolować. Niestety błędy indywidualne dzisiaj w obronie spowodowały, że już praktycznie po 30 minutach był remis i musieliśmy to my z roli takiego dominatora w tym meczu nagle przeistoczyliśmy się w drużynę, która musi gonić mecz, która musi z powrotem wejść w to spotkanie. Utrudniliśmy to sobie bardzo, natomiast no, muszę powiedzieć, że mimo tego, że wartość taka czysto piłkarska, techniczna, jeżeli chodzi o konstruowanie, o budowanie akcji, to było na takim poziomie nie najwyższym, ale nie też niezłym, bo tutaj nie mogę powiedzieć, graliśmy dzisiaj naprawdę przeciwko dobrej drużynie, która ma bardzo dobry moment, bardzo dobry okres i to, na którym miejscu jest w tabeli i jak ostatnio grali, to nie musimy tutaj o tym mówić. Wszyscy wiemy, w jakim momencie jest Jagiellonia, a mimo tego my potrafiliśmy dominować przez cały mecz, a to, że doprowadziliśmy do dogrywki, że niestety nie potrafiliśmy strzelić tej bramki w normalnym czasie gry, no to spowodowało, że jeszcze większa taka dodatkowa jakaś presja ciążyła na nas, bo wszyscy wiemy, jak dla nas to są ważne rozgrywki Puchar Polski i ja się bardzo cieszę z tego, że zawodnicy potrafili z tej opresji wyjść zwycięsko. Myślę, że ja osobiście muszę powiedzieć, że ja bardzo lubię takie mecze. Lubię takie mecze, gdzie drużynie nie idzie, że musi walczyć, ale widać tą walkę. Widać to, że zawodnicy nie odpuszczają, że walczą, że do końca wierzą w swoje umiejętności, wierzą w drużynę i przede wszystkim dzisiaj to było naprawdę bardzo takie cenne dla mnie, jak z boku patrzyłem na to, co się na boisku dzieje. Oczywiście, tak jak mówię, ta wartość czysto merytoryczna jest trochę, tą ocenę na razie zostawiam, to sobie spokojnie przeanalizuję, bo tu mamy dużo do zrobienia. Natomiast no, takie mecze budują drużyny i bardzo liczę na to, że mimo tego, że dzisiaj musieliśmy 120 minut aż biegać, to w niedzielę w meczu ze Śląskiem będziemy znowu drużyną, która będzie biła się o zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję. Oddaję Państwu głos.
Dobry wieczór, panie trenerze. Jacek Pałuba, Telewizja Polska, Poznań. Panie trenerze, no właśnie, chciałem zapytać o ten niedzielny mecz już, bo dzisiaj 120 minut, troszkę kłopotów, bo Kędziora kontuzjowany, Keita kontuzjowany.
No jak to może wyglądać? No bo pewnie jakiś tam ubytek sił jest, mimo wszystko o jeden dzień krócej macie przygotowań do tego meczu niż Śląsk.
No tak, ale tak jest ułożony kalendarz, nie mamy na to wpływu i tylko moją rolą jest jak najlepiej drużynę do tego meczu przygotować, także ja tutaj nie chcę, że tak powiem, biadolić, tylko po prostu bierzemy się do roboty. Od jutra mamy trening, już dzisiaj w tej chwili zawodnicy przechodzą regeneracyjne takie zabiegi i mamy 48 godzin na to, żeby się postawić na nogi. Być może będę musiał dokonać kilku zmian, tak jak pan powiedział, dwa urazy i Keita, i Kędziora. No, mało czasu, żeby ich doprowadzić do zdrowia, także bardzo prawdopodobny scenariusz jest taki, że bez nich będziemy musieli sobie poradzić, ale też chcę dzisiaj podkreślić taką sytuację jak wejście Paulusa, jak wejście Janka Bednarka, który w bardzo trudnym momencie wszedł na boisko i świetnie sobie poradził. Dlatego liczę, że kolejne osoby, które dostaną szansę, ewentualną szansę w Śląsku, też mnie nie zawiodą i dadzą drużynie też nową jakość.
Kuba Szymczak, Lech Poznań. Panie trenerze, ja chciałem dopytać o kontuzję Keity i Kędziory. Jakie są pierwsze diagnozy, co to są za urazy w ogóle?
Znaczy, jeżeli chodzi o Keitę, jest to problem z przywodzicielem, natomiast jeżeli chodzi o Tomka Kędziorę, to tutaj jest problem ze stawem skokowym, po prostu źle stanął i niestety, ale musiał zejść z boiska, nie chcieliśmy ryzykować jego gry, żeby się ten uraz nie pogłębił. Jutro rano będą badani, także jutro rano będę mógł coś więcej powiedzieć.
To jeszcze jedno pytanie, jak mam mikrofon, panie trenerze, chciałem o Paulusa Arrowiriego. Mam wrażenie takie, nie wiem, czy trener się zgadza, że to jeden z większych wygranych tego meczu oprócz całej drużyny.
Tak, to prawda. Tym bardziej się cieszę, że ostatnio odbyłem z Paulusem taką długą rozmowę w cztery oczy i no on mnie przekonywał wręcz, że jest w dobrej formie i że on musi dostać tą szansę. Dostał dzisiaj i on świetnie wykorzystał. Także cieszę się z tego. Niech, tym bardziej jest to nam potrzebne, bo prawdopodobnie Marcina Kamińskiego straciliśmy na dłużej i jest nam to bardzo potrzebne, żebyśmy tych środkowych obrońców tutaj mieli odpowiedniej jakości.
Radosław Nawrot, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, chciałem zapytać o tego pierwszego gola. On jest, nie wiem, czy pan wie, że to jest rekord w dziejach Lecha, te parę sekund, ale akcja ćwiczona na treningu, to znaczy to był taki pański fortel, żeby w ten sposób od razu spróbować wbić gola w pierwszych kilku sekundach Jagiellonii, jakoś ją wyprowadzić w pole, czy po prostu tak wyszło?
Tak wyszło.
Radosław Kosakowski, Sport Gniezno.pl. Ja za to o końcówkę meczu zapytam. Kiedy Lech zdobył trzeciego gola, wydawało się, że rozsądek podpowiadałby, że no trzeba trzymać ten wynik, bo zostało kilka minut, a pan jednak z ławki popychał niejako gestami zawodników do przodu. To zaowocowało bramką, ale przyzna pan, że to takie otwarcie mogło być ryzykowne. No chyba że pan już uważał, że Jagiellonia powoli traci siły.
Znaczy to było widać, że my fizycznie lepiej wyglądaliśmy w tej dogrywce i ja uznałem, że w tym momencie po strzelonej bramce no będzie to cios dla Jagiellonii. Nie chciałem spowodować takiej sytuacji, że się cofniemy pod nasze pole karne i pozwolimy Jagiellonii grać długimi piłkami, bo jak wiemy, my słabo się czujemy w takiej roli i parę bramek już tak straciliśmy w końcówkach, dlatego chciałem przenieść ten ciężar gry na połowę Jagiellonii.
Jeszcze jedno pytanie. Trener Michał Probierz, zapytany przeze mnie przed chwilą, czy Jagiellonia walczy o Mistrzostwo Polski, bo tak światek piłkarski dookoła mówi. Stwierdził, że nie, że on buduje zespół, on chce się utrzymać w rozgrywkach i co najwyżej chce znaleźć się w ósemce. Pan, kiedy rozmawialiśmy po ostatnim meczu pucharowym, mówił, że dla pana Puchar Polski jest bardzo istotny. Czy można powiedzieć, że Lech już jest jedną nogą w półfinale Pucharu Polski?
No, absolutnie nie, absolutnie nie. Czekają nas dwa mecze ze Zniczem Pruszków i musimy najpierw wygrać te mecze, bo jak historia uczy, pozornie łatwa sprawa, ale trzeba wyższość udowodnić swoją, a wystarczy spojrzeć, już nie chcę wracać do historii Lecha, ale wystarczy spojrzeć na inne ligi europejskie. W pucharze zawsze krajowym są niespodzianki i absolutnie nie wolno zlekceważyć żadnego przeciwnika.
A w T-Mobile Ekstraklasie?
No to ja tutaj nie zmieniam swojego zdania. Uważam, że stać nas na to, żeby walczyć o Mistrzostwo Polski i to musimy robić.
Panie trenerze, czy pan jest zadowolony z Zaura Sadajewa? Strzelił szybko bramkę. Później no, tak długo jeszcze nie grał też, umówmy się, do tej pory w żadnym spotkaniu. Czy pan jest z niego zadowolony dzisiaj?
Tak, jestem zadowolony z Zaura. Naprawdę dużo pracy wykonał. Może jednak tej skuteczności mu brakuje, bo miał jeszcze jedną tą bardzo dobrą sytuację w drugiej połowie po tym prezencie drużyny z Białegostoku, ale zabrakło mu zimnej krwi. No musimy z nim pracować nad tym elementem, bo jednak no często dochodzi do dobrych sytuacji, brakuje mu tego wykończenia. Natomiast no, był naprawdę naszym takim taranem z przodu, można powiedzieć, bardzo dużo walki z Maderą, z Pazdanem. Dobrze się w tym sprawdza. Oczywiście, że to jest chłopak, który będzie miał zawsze dużo strat, bo on gra pod ogromną presją obrońców, ale Ale dobrze utrzymywał piłkę w linii ataku, potrafił zgrać do pomocy i coraz lepiej współpracuje z pomocnikami, co jest bardzo ważne.
Maciej Hęszo, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, pytanie o Barry'ego Douglasa, bo <laughs> wiadomo, co się stało z nim w pierwszej części tego spotkania i zapytam, czy nie miał pan chęci takiej, żeby w przerwie dokonać zmiany, no bo na pewno Barry musiał być też mocno zagotowany tym, co się wydarzyło, tymi dwoma błędami.
Barry zagrał taki mecz, jaki wszyscy widzieliśmy. No, pechowo zagrał, a przy tym miał też dużo innych złych wyborów, ale w przerwie mu powiedziałem, że teraz to już cię zostawiam, że musisz to odrobić, nie masz innego wyjścia. I na szczęście się to udało. Wiemy, jaki jest jego atut największy, ten strzał z lewej nogi, z rzutu wolnego. To nie była łatwa pozycja, bo to bardziej była dla prawonożnego zawodnika, ale zdecydował się i szczerze mówiąc ja zamknąłem oczy.
Panie trenerze, jak pan będzie teraz ustawiał środek obrony z Arajuurim i Bednarkiem, czy z Wąkiewiczem jednak?
No zobaczymy, kto będzie zdrowy przede wszystkim, bo jeżeli nie może Kędziora grać, no to wtedy wiadomo, że Huberta musimy przestawić na prawą obronę i szukać tutaj innego zestawienia w środku. Natomiast jeżeli Hubert będzie, znaczy jeżeli Kędziora będzie do gry, chociaż no trudno w to wierzyć, ale jeżeli będzie, no to jednak on zostanie na prawej stronie i będziemy szukali tutaj partnera dla Huberta.
Szanowni Państwo, przypominam, że ta konferencja też może być poświęcona pytaniom dotyczącym meczu ze Śląskiem Wrocław, tego niedzielnego, także jeśli mają Państwo pytania dotyczące tej tematyki, to zapraszam również.
No nie, no tak, no pod tym kątem pytamy też, to znaczy pan powiedział...
Okej.
Pan powiedział dzisiaj, że liczy pan na to, że to jest jakby, nie wiem, czy dobrze to zrozumiałem, że te straty energetyczne po 120 minutach będą mniejsze niż straty wynikające ze zbudowania zespołu tym, co się wydarzyło w dzisiejszym meczu, tak? I czy pańskim zdaniem to jest coś, co doprowadzi do takiego stanu, w którym Lech będzie w stanie ze Śląskiem Wrocław zagrać takie mecze, jak grał na samym początku, kiedy pan objął tą drużynę, zanim przyszły potem słabsze spotkania, na przykład takie z Łęczną czy inne. Czy myśli pan, że to jest wystarczające?
Znaczy, wie pan co, powiedziałem tak, że taki mecz jak dzisiaj, to taka kolejna cegła w tej naszej budowli i naprawdę to jest coś, co, no, powiem tak, że wolę wygrać w ten sposób mecz, niż gdybyśmy wygrali dzisiaj 5-0 i było to bardzo łatwe zwycięstwo, prawda? Naprawdę to jest coś, co zostawia taki trwały ślad w psychice każdego zawodnika, każdego piłkarza. To buduje bardzo ich ego, ich pewność siebie. Jak wiemy, ten sezon dla Lecha obfitował w takie dość dramatyczne wydarzenia i budowa ich pewności siebie, tych zawodników, jest bardzo ważna. Dzisiejszy mecz był naprawdę pod tym kątem bardzo dobrą, taką dobrą lekcją.